<laughs> Prawie na jedną konfuzję zszedł. Dobra, Leer to tam... Leerem to mi możesz possać, chłopcze. E, Confusion. E, w ogóle to miał być program dla dzieci, a ja tu mówię tak nie, nie, niegrzeczne słowa. Tysiąc expa za niego, ja pierdzielę. Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest kolejny odcinek z Pokemon Fire Red. I dziś, tak jak sobie zakończyliśmy, czekajcie, jaki mam stan Pokemonów? E, całkiem spoko. I dziś, tak jak sobie tutaj zakończyliśmy przed tą dróżką, tak teraz do niej powracamy. To jest dróżka numer trzynaście. Także okej, mm, lecimy. Może za, na początku za, e, zacznijmy sobie tutaj... A nie, myślałem, że to podwójna walka. Ojoj. E, to mi zepsuli zabawę. Ja to myślałem, że tutaj będzie fajna podwójka, podwójna walka na początek odcinka. A tutaj takie jajo mi zrobili. Poczekajcie, sekundkę jeszcze sprawdzę. Dobra, ob-, nagrywa się obraz bardzo ładnie. Także co? Fajto. E, fajto, fajto. Mm. Dobra, Karate Chop poleci na raz, taratata. Nieważne, który ma level, no bo super effective. Jak wiadomo, typ y, walczący na normalny. Takie widzicie. Kataku tutaj ba-, ba-, bawi, uczy. Mm, w, w sumie to ten, w sumie to takie let's play się ogląda. Nie wiem, ja tak przynajmniej lubię oglądać, żeby się czegoś nauczyć. Jakie typy działają na jakie i tak dalej, i tak dalej. No bo jak wiecie, jeżeli mnie tam dłużej oglądacie, to nie zawsze e, idealnie umiem rozpoznać, e, jaki typ działa na jaki. Oczywiście te takie podstawy mm, rozumiem, typu, nie wiem, walczący właśnie na normalny, czy ognisty na wodny, znaczy wodny na ognisty, bo to już są, kurde, mm, logiczne rzeczy. Ale no, w takich bardziej zaawansowanych, typu, nie wiem, lód na ziemię, albo, nie wiem, walczące na ptaki, czy tam ptaki na walczące, whatever. No to już nie ten, już, już, już tak średnio. Także dobra, mm, Clefairy. Clefairy, super, pewnie w ogóle jak mówiłem o tych typach, coś, coś popierdzieliłem, ale dobra, całe szczęście nie jest tutaj jeszcze Clefairy wróżkowa, więc to zadziała super efektywnie, tak jak mówiłem. I jest pięknie super effective. Super, Harambe, czterysta dwadzieścia jeden expa, mało, mało, za mało, dobra, miau. Oki. Karate Chop, po raz kolejny. Jezus Maria, jak oni tutaj będą mieli same te Pokemony, wiecie, normalne, to ja tu mogę normalnie, kurde, bi-, bić ich wszystkich. Okej, Beauty Sila została pokonana. Lecimy dalej. Ty, co ty tam masz do zaoferowania? Wow! No to wow. Aż tak się mnie, nie wiem, prze-, przestraszyła, aż mówiła, musiała zrobić wow. Okej, Poliwag. Poliwag, okej. No i go Harambe. Oj, trzydziesty level już ma ten Poliwag. No to całkiem dużo wam powiem. Dobra, Karate Chop.
Zadziałał tak średnio. A czy nie, no zadziałał dobrze. Mm, w sensie, no, effective po prostu. E, brakowało mi tego słowa, dobra. E, Seismic Toss. No i to już będzie koniec tego Poliwaga. Pa, pa! Poli-, poliłaczka w sumie, Boże. Pokemon się w ogóle odmienia. E, to tego. Od-, odmieniajmy sobie teraz Pokemony. Powiedzmy, to jest Pokemon e, kobieta Poliwag. Poliłaczka. <laughs> Zabawnie. Czekajcie. A mój, mój to jest pra-, Primeape'ka, Boże. <laughs> Gdyby było. Dobra, Harambe. O, cross, cross tego. Cross chopa chcę się nauczyć. E, zobaczmy, ile to tam bije, bo ja oczywiście... Wow, sto, okej, dobra. Mm, za Rage'a może, bo Rage'a i tak nie używam, więc cross chop myślę, że to będzie, e, całkiem okej wybór. Okej, super, cross chop. Zarąbiście. No i dobra. Tutaj e, została pokonana ta dziewczynka w mm, zielonym e, ubiorze. Zmienił sobie Pokemony oczywiście. Harambe, tak, z Abrahamem. Potem tutaj Harambe z Cebulakiem. I jeszcze tutaj, tak, Sedit. I jeszcze kurde Bele z Kataku. I jeszcze kurde Bele z Matyldą. Okej, Harambe tutaj na razie nie używamy. W końcu używamy Abrahama, tak jak żeście mi pisali pod poprzednim odcinkiem. Mówiliście, proszę, proszę, używaj tam Abrahama więcej. I, i, i Cebulaka też używaj, bo, bo to fajne Pokemony. No to ja mówię, no spoko. E, wytrenowaliśmy sobie już Primeape'a, no to normalnie możemy tutaj Abrahamem teraz cisnąć. I wiecie co? W następnym odcinku go sobie ewoluujemy. Znaczy, ja go ewoluuję pewnie poza odcinkiem. Wam potem e, po, zaprezentuję tutaj, jeżeli będziecie chcieli, jak go ewoluowałem. Jakimi tutaj e, ciekawymi metodami. Dobra, miał. Okej, Psybeam. Myk, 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 myk. No ten Psybeam, nie no, bo Abrahamem to nie jest ten, to, to nie jest w ogóle gra, to jest rzeźnia. To jest, to jest rzeźnia. Tutaj nie ma nawet o, o czym mówić. Dobra, P J. Dawaj, P J, pokaż tam. Muszę sobie pop filtr załatwić, bo jak mówię, takie, nie wiem, takie literki typu P, to strasznie się audio psuje. Więc no pop filtr będę musiał sobie jakiś załatwić, żebyście mieli tutaj lepsze auto. Dobra, auto, <laughs> Boże, lepsze auto, tak. Lepsze audio. Pidgeotto, Pidgeotto na... Nie, poczekajcie, mieliśmy wymyślać sobie formy damskie. To jest Pidgeotto, Pidgeotka, no taka trochę idiotka, ale, ale Pidgeotka, dobra. Mniejsza z tym. E, pff, dobra, dokończmy go sobie konfuzją może. Myk, myk, pięknie. Ale mam dzisiaj to, to nie, nie wiem, jakiś taki dobry humor. Dobra, trzydziesty level Abraham. Jakoś tak, nie wiem, jak taka mm, na komentowanie ochotę. O, z czego on tam się nauczyć chce? Future Sting, okej. Okay. Pff, za Disable go nauczmy. Disable i tak nigdy nie używam. jeden, dwa i puf. Ojoj, przepraszam was, tutaj do mnie ktoś na Facebooku napisał. Ja mam troszeczkę może audio z gry przyciszyło.
No mogło tak zrobić, dobra. Pytam, wypierdzielaj. E, I lecimy dalej. Nie tutaj, powiedzmy sobie tutaj na górę pójdziemy. Mm, bo tutaj, jakie jest, jest tutaj przejście? Tutaj jest do tego ziomeczka, ja chcę ze wszystkimi zawalczyć. Dobra, no to pójdź, przejdziemy sobie najpierw tutaj. Chodź tu ziomek do mnie. E, no, to się tam specjalizujesz w, w tych w ptakach, e, no w ptakach, w ptakach ptakowych chciałem powiedzieć. Więc pokaż mnie, co ty tam masz. P J, okej. Birdkeeperze. Zbieraczu ptaszków. E, Psybeam, Psybeam oczywiście. Oj, oj, quick attack. Psybeam. Nie wiem, czy Psybeam, czy Psybeam, czy jest tutaj taka sama zasada jak przy, przy Psyducku, że się tego P nie wymawia. Ale chy-, chyba nie, chyba się P wymawia. Normalnie chyba Psybeam powinno się mówić. Nie wiem, jeżeli ktoś tam się orientuje, to może mi oczywiście napisać w komentarzu. Jeszcze jeden. No i dobra, to, to no jak mówiłem, no tutaj tym Abrahamem to nie ma za bardzo, e, nie mają podejścia w ogóle te Pokemony. Jeszcze szczególnie jak on Alakazamem będzie już w następnym odcinku, to... Łe panie, o, tego to chyba na dwa hity dopiero wezmę. Niestety. Chyba że... A jednak. Growl. Co ty mi gr-, growlem zrobisz, frajerze? Co, co ty mi... <laughs> Co? Co ty mi obniżasz? Chłopie. Chłopie. Czego, czego ty chcesz? Dobra, dziewięćset expa za niego, dobra. I Pidgeotto, mam nadzieję, że tego, że tego Pidgeotto też będzie dużo expa. E, o nie, Confusion użyłem zamiast tego, e, zamiast Psybeama. I tak go prawie naraz pojechałem. Oj, oj, Gust. No troszeczkę mi tutaj... Wow, oj, zabrał mi nawet troszeczkę życia. Kurde, i Quick Attack zawsze będzie pierwszy. Iii, ale mi obił mojego Abrahama. O ty frajerze. Giń tam, umieraj. W męczarniach, a nie. O, prawie, kurde, ten jeden paseczek. Ten jeden cholerny paseczek, dobra. Eee. Dalej, dalej. Mm. Użyjmy sobie może tutaj plecaczka, mamy potionki, dajmy dużo potionków Abrahamowi, dobra, dwa. Oj, czekajcie, muszę te włosy założyć, te słuchawki mi przeszkadzają tutaj. Mm, co jest tutaj? Tu jest jakaś tabliczka. Aha, trainer tips. Aha, no dobra. Nic. O, dobra, to już jest koniec, dobra, to w sumie przyszedłem tutaj tylko po, po tego kolesia. Ale to całkiem okej, właśnie tak chciałem zrobić. E, tutaj jest drzewko, za którym jest tutaj tylko poletko trawy, na którym niczego szczególnego nie ma, oprócz Venonata. E, tutaj może coś ukrytego? Nope. No to dobra, wracamy. No i P J'a na dwudziestym piątym. Wow. E, lecimy, lecimy, lecimy dalej. Ty! Pokaż mnie tam, co, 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 co ty chcesz ode mnie? Co ty chcesz ode mnie? Pokaż mi swoje Pokemonki. Hmm. No dalej. Pokaż mi swoje Pokemonki. Chłopcze.
Mm, Spearow, okej. Ja tutaj oczywiście wystawiam Abrahama na niego. I Psybeama na raz. No i pi- trzydziesty pierwszy level, dziękuję bardzo. No widzicie, chciałbym grać dłużej Abrahamem i, i Cebulakiem, ale oni są po prostu za silni. Nie można tak nimi, kurde, expić, bo oni by, jakbym ja nimi ciągle grał, to by oni mieli już pięćdziesiąty level, a nie trzydziesty. Więc z nimi nie wolno tak grać, bo oni po prostu młócą tutaj. Są chyba dwa moje najsilniejsze Pokemony w, ty-, Pokemony w tym, w teamie. Okej. trzysta dziesięć expa, spoko, kolejny Spearow. Mm. No i znowu Psybeam. Te, te walki nawet nie są ciekawe, jak oni mi tu wystawiają te wszystkie Fearowy, Spearowy, kurde, Pidgeoty, Pidgeoty, P J-e, o, P J-e, o wilku mowa. P J K, nie, P, P J, nie, bo to jest taka bardziej nazwa e, P J po prostu, że mo-, może być i męska, i, i damska, tak mi się wydaje przynajmniej. A tutaj poczekajcie, Kadabra. Kadabra to też może być chyba takie ż-, ż-, żeńskie imię, powiedzmy. Nie wiem, jak to miało inaczej być. Kadabrka? Nie mam pojęcia. Wiadomo, i, i, imię, imię żeńskie <laughs> musi się kończyć na, na K. Znaczy, na, na K A, no tak. Na A to najważniejsze. Dobra. Ale Pikachu to jest chyba takie te męskie imię totalnie, więc nie wiem, może Pikachuka, cokolwiek. <laughs> Nie, tego nie umiem wymyśleć. Dobra, dalej. You need to S T M. Nope. Dobra. Mm. Ile masz Pokemonów? Ja pierdzielę trzy. No ale dobra. Expimy. Chcieliście popatrzeć sobie, jak Abraham walczy, no to macie. O, oj, oj, recover użyłem zamiast tego. No ale dobra, może być recover. W sumie to po co ja używałem tego potiona, jak on się sam uleczy pięknie, no. Właśnie. O kurwa mać, recover znowu użyłem. Ale jajo zrobię winka, tak to może troszeczkę zaboleć. Ojoj, aż tak? Dobra, Psybeam, na raz. Muszę się podrapać po ramieniu, kurczę bele. Dobra, jest idealnie. trzysta trzydzieści expa. E, Doduo. O, tego Pokemona jeszcze chyba nie widzieliśmy. A więc tak, tak widzicie tutaj Doduo. Mm, Psybeam. Proszę bardzo. No nie, nie wiem, nie mam tutaj co komentować. <laughs> No nie mam po prostu. A, ciągle tutaj Abrahamem bije. Po mordzie te wszystkie kurde Pokemony. Pidgeotto znowu. Nie wiem, może wam opowiem. O, znowu ktoś do mnie pisze. Może wam opowiem jakieś świetne te, świetne historie z mojego życia. Na przykład, nie wiem, dzisiaj byłem sobie na bilardzie. Jak byłem sobie na bilardzie, to potem poszedłem po kebab i ten kebab był taki dobry. Polecam kebab w, w miejscu, którego nie zdradzę. Ale bardzo polecam ten kebab. Jak ktoś, nie wiem, zje dobrego kebaba, to będzie wiedział, że, to, że ja tu mieszkam. <laughs> Dokładnie. Bo to na pewno to miejsce. Bo, bo, bo tylko tutaj robią dobre kebaby. Dobra, dawaj.
Kurde, ten co jaki agresywny. Agresywny chłopiec. Taki, patrzcie, jaki buntownik. Koffing, o przynajmniej co, coś ten, co jakieś, no, jakaś, no, urozmaic-, jakieś urozmaicenie, dobra. Recover użyłem co prawda przypadkiem, ale dobra, niech już Abrahamowi będzie. Ojoj, smog. Nie lubię, długa animacja, proszę nie zatruj. Fuck, no i zatruł niestety. Dobra, ja go załatwię jednym confuse, ale, znaczy confusion, ale, ale, ale tak czy owak to zatrucie było niepotrzebne. Cholerka. A recover mi go niestety nie wyleczy. Dobra, Abraham sześćset expa. No przynajmniej jakieś sensowne ilości z tych koffingów idą tego expa. Uff, a nie, kurde bele. Tam jakieś słabiaki. Mm, confuse. Znaczy confusion, Boże. Naucz się nazw ataków. Kataku, ataków, kataków, kataków, ataków. Dobra, ee, mniejsza z tym. Kolejny Koffing. Wow. Kto, kto by się spodziewał? Jak można łapać trzy takie same Pokemony? Ja jeszcze rozumiem trzy takiego samego typu, no ale trzy takie same. Jezus Maria, panie. Pana. Kurde bele. Dobra, Abraham. Dlatego właśnie ten, lubię te, lubię haki, bo tam z-, zawsze mają inne te, inne Pokemony i tam jest ciekawie walczyć w hakach. Właśnie po tym sobie pewnie zagramy jakiegoś haka po Fire Redach. Mm. O, jest tutaj Antidotum. Szczególnie, że te Fire Redy są takie za łatwe i to, to nie macie za bardzo co oglądać. Nie, o, nie chcę już używać tego. Wróć. Dobra, biegniemy dalej. E, w ogóle to, o, patrzcie, zapomniałem, że mam rowerek. Ty, ty frajerze. Co ty tam masz? Dobra, P J. Abraham. Mm, dobra, jeszcze się nie będę leczył. Psybeam na początek. Na raz. Ja to, ja to, to nawet chyba nie będę tracił na to czasu. Jak będzie jakiś silniejszy Pokemon, którego nie zabiję na hita, to wtedy będę używał tego, e, Recovera. No ale jak tu są mi Spiroły wysyła i P J, to co ja, co ja mam zrobić po prostu? Powiedzcie mi, co ja mam zrobić. Wyśmiać go? Nie wypada troszeczkę. Mm, Okej. Oni jeszcze sami się na mnie rzucają, kurde bele. Dobra, siedemdziesiąty level, znaczy f, <laughs> siedemdziesiąt życia punktów. Yy, I trzydzieści, trzydzieści trzy, trzydzieści trzy expel. Roleplay. Yy, czy to w ogóle... Mm, nie. Nie, ja nie chcę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak, tak. No nie, cholera jasna, nie chcę. No, dziękuję. E, pff, nie, nie chcę zmieniać Pokemona, Boże, co ja klikam? Co ja w ogóle klikam? Dobra, Fearow. Mm, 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 mm.
Dobra, wiecie co? Tutaj chyba Recovera użyję na początek, bo on jest troszeczkę silniejszy i go chyba na jednego Psybeama nie zdejmę. Więc sobie Recoverka użyję, idealnie siedemdziesiąt H P, pięknie. O, jeszcze on Growla użył, to jest super po prostu. E, no i Psybeam. Proszę, zabij go na raz, proszę, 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 proszę. Dasz radę, dasz radę, ja ci mówię. No i super. I nie dosyć, że się uleczyłem, to jeszcze nic mi nie zadał. Zarąbiście. I dziewięćset expa za niego, ja pierdzielę. Ile tego? P G. Wow, quick attack. Nawet był szybszy ode mnie. <laughs> Już, już nie. Już, już nigdy nie będzie szybszy. O nie, chyba przesunąłem troszeczkę mikrofon. Już nigdy nie będzie szybszy, bo, bo, bo go zabiłem. Czy coś, cokolwiek. Uff, okej. Halo, halo. Idziemy teraz tutaj. Czy tutaj zostawiłem jeszcze jakiegoś trenerka? Może nie. Tutaj wszystkich trenerów już pojechałem. E, droga trzynaście teraz przed nami. No i znowu, kurde bele. Są ci zasrani ptakarze na tych drogach, którzy mają wszystko to... O, Pidgeotto przynajmniej. Coś fajnego. Czemu oni tutaj tego... Yy, nie P J-a, tylko jak miała ostateczna forma? Kurde bele. Yy, P J, Pidgeotto, Pidgeot, o. Mm, Pidgeot. Czemu, czemu oni tutaj Pidgeota, nie ten? W ogóle czasami tak mam, nie wiem, czy wy też tak macie, że zapominacie naj-, nazw najprostszych Pokemonów czasami. Mm, dobra, Fearow. O i nie mam tego, nie mam Psybeama już, o ja, no to Confusion. Pyk. <laughs> Prawie na jedną konfuzję zszedł. Dobra, Leer to tam, Leerem to mi możesz possać, chłopcze. E, Confusion. E, w ogóle to miał być program dla dzieci, a ja tu mówię tak nie, nie, niegrzeczne słowa. Tysiąc expa za niego, ja pierdzielę. Jak on to bogaty w ten, chyba jakiś taki doronny był ten Fearow. Eee, ty. Co ty masz tutaj mi do zaoferowania? Dobrze, dobrze, już, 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 już. Koniec wywodów na temat mm, ptaszków, Pokemonków. Dobra. Eee, Okej. Ten Spearow to patrzcie, pójdzie na jednego tego, na jedną konfuzję. Ja wam mówię. Myk, myk. I no, tak jak mówiłem. I trzydziesty czwarty level Double Hama. Dziękuję bardzo. Serio tylko jednego tego H P dostał. <laughs> Jezus Maria, no dobra. O, Doduo. W końcu coś ciekawszego. Czekam na Dodrio. Nie, niech, niech ktoś użyje Dodrio. W ogóle Dodrio uczy się takiego zarąbistego ataku, e, który ma szansę na tam... E, ma szansę na zamrożenie, sparaliżowanie lub chyba, e, na poparzenie. Nie pamiętam jak się ten... E, coś tam z trzema mocami było związane, ale ma zarąbistą animację. No i super działa. To jest są jego zalety. Nie wiem, czy to on, on, on tam się chyba właśnie tego uczy, ale nie wiem, nie jestem pewien. Czy może to jest jakiś T M? Nie, raczej nie. Chyba on się tego uczy jednak. Dobra, Confusion. Ale mnie nawet pocisnął coś z tego, tego, no. Co to tam było?
To nie był Furious Whips, ale coś, z czegoś tam mnie nawet pocisnął ten e, Fearow. Muszę wam e, przyznać. Dobra. Oj, tutaj nic nie ma. Ja myślałem, że tutaj będą już jakieś fajne te. A tu nic nie ma. Dobra, ty. Ej, pff, frajerze. Chcę zawalczyć. Wiecie co, ja chyba zaraz sobie pojadę, ominę tych wszystkich trenerów i zacznę jechać do centrum Pokemon. Potem się wrócę tutaj i wszystkich pozabijam. O, Farfetch'd! Super, w końcu w ogóle jaki on ma level, trzydziesty trzeci, no z tym to ja mogę się bić. Tylko najpierw recover. Najpierw się Abraham uleczy. Super, siedemdziesiąt jeden H P. E, Free Cutter. Uuu, super effective, Boże. Jak to było żałosne, dziesięć H P. Dobra, spoko, jeszcze tak siedem razy mnie uderzysz. Znaczy, f, sześć, przepraszam. Critical hit, Boże, co tu się dzieje? Ale za niego to będzie... Serio? Tak mało? Jak za te Fearowy, co miały trzydziesty level max, to szło tysiąc expa, a za niego, który miał trzydziesty, e, znaczy ten, trzydziesty trzeci level, tylko jeden level mniej ode mnie. Oj, czekajcie. Nie! Myślałem, że się obróci. Fuck. No dobra, już z nim zawalczę. E, co, zgubiłem wątek, że a za tego, co miał tylko jeden level mniej, to tylko sześćset expa, to jest w ogóle jakieś dziwne dla mnie. No ale okej, o nie, byle, byle mnie nie zatruł, byle mnie zatruł. Dobra, Confusion to na raz pójdzie, szczególnie, że ten Koffing nie ma za dużo życia, znaczy f, e, za duży level, za dużego levela. Dobra. E, super, sześćset expa. Wow, to już tutaj będziemy sobie w tym odcineczku używać tego. O, Grimer, super. No, jakaś znowu ta. Mm, urozmaicenie jakieś. E, Okej. Super effective. Dawno żadnego tego trenera robaków żeśmy nie widzieli. Dobra, trzydziesty piąty level. Zarąbiście. Ej, to wiecie co? To jednak nie muszę się wracać do centrum Pokemon. A, Weezinga jeszcze używa. Spoczko. Nie no dobra, niech już go Abraham pojedzie na raz. Mm, używa Weezinga, okej. Confuse jedna, ale tutaj za niego dużo expa pójdzie, coś czuję. Bo ten Weezing dorodny widzę. Dobra, super effective. E, super, dobra, Abraham tysiąc expa, zarąbiście. Alex. Alex został pokonany. I dobra, mm, Pokemonki sobie zamienimy oczywiście Abrahama tak z cebulakiem, potem standardowo po kolei lecimy ze wszystkimi Pokemonami. E, muszę sprawdzić w ogóle, ile ja już nagrywam. E, dziewiętnaście minut. Ojoj, to z, z, za chwilę będziemy kończyć. Wiecie co? E, sobie zakończymy już zaraz, bo jak już mówiłem, będą teraz odcineczki tego, te dwudziestominutowe, skoro nagrywam częściej. Dobra, ty. Jeszcze, rozpo-, e, za-, jeszcze no, zakończymy sobie podwójną walką. E, tutaj z siostrzyczkami, chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, no z siostrzyczkami. W ogóle one miały te różowe włosy, a mia-, teraz mają te brązowe. Coś mi się tu nie podoba. O, ale fajne Pokemony mają. E, chol-, e, chuj z tym, że one już by dawno wyewoluowały, no ale... Dobra. Mm.
Resolve działa na, na, zadziała na tych? Na ich, na nich obydwóch? No okej, chociaż w sumie to nie, wiecie co? Vine Whipa użyjemy na tego. Na Squirtla, żeby go od razu zabić. A użyjemy jeszcze Hyper Beama na Charmandera. Okej, dobra. Co on tam używa? Protect? Ojoj, to czy ja go zaatakuję? No nie mogę, kurde bele, bo, bo Protect. Hyper Beam na tego. Na Charmandera idzie. Pojedzie go na raz? Pojedzie go na raz, jak nic. Dobra, pięknie Sedit. Cebulak dwieście expa. O Jezus, jak mało expa za nich leci. Dobra, Vine Whip. Wow, myślałem, że go zabiję na raz, no ale dobra. Widać, że go nie zabiło. Water Gun. Jeszcze na niego tego użył tego Water Guna. Zamiast używać na Sedit, żeby coś tam jej jednak zadać, tych obrażeń, to kurde bele użył na tego. Na, e, na cebulaka. No okej, spoko. E, zabici, pozabijani. dwieście expa to jest po prostu żałość na tym poziomie, na tym etapie gry. No ale okej. Zejdźmy sobie może z rowerka. Ja tu sobie stanę obok tych dziewczynek. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie oczywiście. Yy, I czekajcie do następnych odcinków. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić komentarza z jakąś uwagą. I co? I cześć!